Dziś chcę Wam opowiedzieć o czymś, co naprawdę dało mi do myślenia. Moja sąsiadka, pani Elżbieta, niedawno podzieliła się ze mną historią siostry. To taka opowieść, która zostaje w głowie na długo. Wyobraź sobie, szczęśliwa rodzina, lato, powrót z wakacji i nagle wypadek samochodowy. Nikt nie przeżył. Brzmi jak film, prawda? Ale to się wydarzyło naprawdę. Najgorsze jest to, co się dzieje potem. Pani Elżbieta musiała zająć się wszystkim, formalnościami, długami, po prostu całym bałaganem. Do bólu po stracie bliskich doszły jeszcze te wszystkie zmartwienia. I wiesz co? Statystyki są bezlitosne. W wakacje wypadków na drogach jest o dwadzieścia procent więcej. I właśnie dlatego ja zawsze podkreślam, ubezpieczenie to nie jest żaden zbędny wydatek. To taka niewidzialna tarcza, która chroni ciebie i twoich bliskich. To taka poduszka bezpieczeństwa, która sprawia, że nawet jeśli życie da ci w kość, to nie zostaniesz z tym wszystkim sam. Pomyśl o tym jak o takim superbohaterze dla twojej rodziny. Bo życie jest nieprzewidywalne. Czasem nie da się wszystkiego zaplanować, ale można się zabezpieczyć. Zrobić ten jeden mały krok, żeby potem w razie czego po prostu móc się skupić na tym, co najważniejsze. A ty, co najbardziej ściska ci serce w takich historiach? Daj znać w komentarzu. I czy masz już swój super plan B na niespodzianki od życia? Chętnie poczytam, co o tym myślisz.